Słuchajcie, tak szybko, nie wiem, czy mnie widać. Zobaczcie, co się stało. Tak wyglądają włosy po ośmiu latach, które ścięłem. Zobaczcie teraz. Taka grubość. O, niezłe, co? Zobaczę, czy się nagrywa. Jeszcze się nagrywa, bo jest końcówka baterii. Szczerze mówiąc, teraz mam lżej, troszeczkę jest krócej. E, przyszedłem dla Was przesłać film i zaraz będę dla Was pisał. Oczywiście, jakby to powiedzieć, jeżeli chodzi o rok dwa tysiące, yy, rok dwa tysiące dwudziesty, pokażę Wam coś. Niezłe, co? To jest dopiero chlebek, jakby to powiedzieć. Taki prawdziwy. O, wygląda jak dysk. Można nim rzucić. Oczywiście zjem sobie chwilę śniadanie. Dopiero zjem śniadanie. E, I za chwileczkę dla Was, jak to się mówi, napiszę, wkleję nowy filmek. Niezłe te włosy, co? Sam jestem w szoku, zobaczcie, co się dzieje. Może je zażywicuję, e, e, nałożę na nie kalafonię i żywicę i zrobię z nich, jakby to powiedzieć, jakiś po prostu swoją pamiątkę. Później ukryję gdzieś e, na Wzgórzu Zielonogórskim. Co wy na to? A ostatecznie to jestem padnięty, strasznie padnięty. Pozdrawiam Was. Jeszcze.